Witam Państwa. Znajdujemy się na terenie pola doświadczalnego Lubelskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Końskowoli. Chcemy dzisiaj Państwu przedstawić pola doświadczalne, na których wysialiśmy mieszanki traw na użytkowanie kośne, pastwiskowe i zmienne kośno-pastwiskowe. Obiekt, który Państwo widzą przed sobą, ma za zadanie upowszechniać wiedzę z zakresu użytków zielonych, doboru mieszanek na różne warunki glebowo-klimatyczne i do różnych sposobów użytkowania. Jest to obiekt dydaktyczny zarówno dla rolników, jak i doradców rolniczych. To, co Państwo widzą, to jedna z wielu kolekcji uprawowych, którą prowadzimy na tym obiekcie, a dotyczy mieszanek na trwałe i przemienne użytki zielone. Zasiane są tu również poletka z pojedynczymi gatunkami, lucernami, koniczynami. Wysiane mieszanki są przeznaczone na użytkowanie kośne, na użytkowanie pastwiskowe oraz na użytkowanie zmienne kośno-pastwiskowe. Jednym z zadań tej kolekcji jest zwrócenie uwagi rolników i doradców na wybór odpowiedniej dla gospodarstwa mieszanki i ocena jej wartości użytkowej. My badamy tu plonowanie wielu mieszanek, które można spotkać w handlu. Wskazujemy te najlepsze, które sprawdzają się w naszych warunkach. Obecnie mamy założone dwadzieścia sześć poletek oraz prowadzimy dwa dodatkowe doświadczenia łanowe dla potrzeb realizacji projektu grupy operacyjnej LODRON. Z naszych poletek oceniamy zwykle plon z czterech pokosów. Projekt LODRON jest to projekt grupy operacyjnej pod tą nazwą w ramach działania Współpraca. Projekt dotyczy stworzenia aplikacji dla gospodarstw utrzymujących na pastwiskach bydło, w których za pomocą herbometru, drona oraz urządzeń podwieszonych pod drona, czyli lasera i kamery multispektralnej, będziemy określać aktualne plonowanie pastwiska oraz szacować straty łowieckie. Projekt zakończymy w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym.
Przy wyborze mieszanki kierujemy się kilkoma rzeczami, między innymi składem gatunkowym. W mieszankach na użytkowanie kośne powinny, powinniśmy zawrzeć tra-, trawy wysokie, takie jak kostrzewa łąkowa, kupkówka pospolita, tymotka łąkowa, życica wielokwiatowa, festulolium czy kostrzewa trzcinowa. Natomiast w mieszankach na użytkowanie pastwiskowe powinny znaleźć się trawy niskie, czyli takie jak życica trwała, wiechlina łąkowa czy kostrzewa czerwona. Pożądane też jest, aby w runi znalazły się rośliny bobowate, drobnonasienne, takie jak koniczyna biała, doskonała przy wypasie, koniczyna czerwona, lucerna czy koniczyna białoróżowa w użytkowaniu kośnym. Gatunki te wiążą wolny azot z powietrza oraz wzbogacają glebę w fosfor, potas, magnez. Na naszych poletkach posiadamy głównie mieszanki przeznaczone na gleby mineralne, ale pokazujemy również te, które dedykowane są na gleby organiczne, torfowe czy gleby torfowo-murszowe. Skład gatunkowy nowoczesnych mieszanek jest najczęściej wielogatunkowy, a ostatnio również wieloodmianowy. W obrębie jednego gatunku w mieszance stosuje się dwie lub więcej odmian. Dzięki różnej wczesności odmian czy cechom związanym z poliploidalnością, ruń łatwiej dostosowuje się do danych warunków glebowo-klimatycznych czy intensywności użytkowania. Jak nawozić mieszanki z dużym udziałem bobowatych? Nawożąc azotem musimy pamiętać, że jego wysokie dawki będą eliminowały z runi motylkowate. Bezpieczny dla motylkowatych poziom nawożenia azotem to około stu do stu dwudziestu kilogramów na hektar. Taki poziom nawożenia stosujemy na naszych obiektach. Bobowate lubią dobre zaopatrzenie również w fosfor i potas. U nas fosforu stosujemy zwykle około pięćdziesięciu kilogramów, a potasu stu do stu czterdziestu kilogramów na hektar. Bogactwo doświadczeń, bogactwo poletek, odmian sprawia, że jest to obiekt bardzo bogaty. Dlatego chciałbym Państwa zaprosić na wydarzenia organizowane na naszym polu, zaprosić do indywidualnego zwiedzania obiektu w trakcie sezonu wegetacyjnego.